Co zrobić, jeśli szukasz niewielkiego sedana ze sportowym zacięciem, ale BMW Serii 3 jest dla Ciebie zbyt opatrzone, a Alfa Romeo Giulia zbyt awangardowa? Najlepiej udać się w stronę Jaguara.
W 2008 roku nowym właścicielem Jaguara został indyjski koncern Tata. Wiele osób podchodziło do tego sceptycznie, obawiając się znaczącego obniżenia jakości nowych modeli. Produkowany od 2015 roku model XE był w całości opracowywany już pod rządami Taty, stąd mamy tu idealnego kandydata, aby sprawdzić, czym to się faktycznie skończyło.
Nasz egzemplarz pochodzi właśnie z 2015 roku i do tej pory przejechał 50 tysięcy kilometrów.
Zanim przejdziemy do tego, jak wpłynął przebieg na zużycie materiałowe, zerknijmy na auto z zewnątrz. I jest na co patrzeć. Auto wyróżnia się opływowym kształtem. Mamy tu długą maskę i wcześnie opadającą linię dachu, która bardzo powoli obniża swój pułap. Daleko mu do typowych sedanów. Optycznie XE wyraźnie chce być coupé. Dodajmy agresywnie wyglądającą przednią część nadwozia, dodajmy co prawda atrapowe, ale wloty powietrza w przednich błotnikach, czy całkiem nieźle narysowany tył i okazuje się, że nawet bez pakietów stylizacyjnych, nawet na 17-calowych dość prostych felgach XE wygląda całkiem przyjemnie.
A jakie są minusy obnażone przez eksploatację? W internecie można znaleźć sporo informacji na temat łatwych w uszkodzeniu tylnych błotników.
Nadwozie niejako rozszerza się w tylnej części, a że do Jaguarów raczej mało kto dokupuje chlapacze, to mamy tu newralgiczne miejsce. Kamyczki wypadające spod nieosłoniętych przednich kół spotykają na swojej drodze właśnie wspomniane poszerzenie tylnego błotnika. Te najczęściej są więc albo odrapane, albo zmatowiałe, albo wręcz uszkodzone mechanicznie. U nas akurat zachowały się całkiem nieźle.
Wróćmy jednak do aspektów technicznych. Karoseria XE jest w 75% wykonana z aluminium. Dzięki temu jest lekka i sztywna, co ma bezpośrednio wpływać i na prowadzenie, i na bezpieczeństwo.
Chcąc konkurować z BMW, konieczne było zadbanie o idealny rozkład masy. Tym samym akumulatora próżno szukać pod maską. Jaguar postanowił przenieść go do bagażnika.
Wymiary zewnętrzne są tu dość zbliżone do BMW serii 3, ale to jednak Jaguar ma o 5 cm dłuższe nadwozie, o 2,5 cm dłuższy rozstaw osi i jest odrobinę niższy. Dodajmy do tego karoserię, która jest szersza o niemal 4 cm i otrzymujemy samochód nieco większy, smuklejszy i przyjemniejszy dla oka.
Przechodzimy do wnętrza, w którym projektanci Jaguara celowali w nawiązania do łodzi. I fakt, to wnętrze nas bardzo przyjemnie otula. Szerokość konsoli centralnej przywodzi tu na myśl nie tyle BMW serii 3, co bardziej BMW serii 5. A czym to jesteśmy otulani? W większości całkiem niezłymi, miękkimi materiałami, ale zdarzyło się kilka twardych i tanio wyglądających wpadek. Poskąpiono choćby na daszku nad zegarami, elemencie bliskim kolanu kierowcy,
Niestety też twardy,
czy plastikowym fragmencie na drzwiach.
Doceniamy natomiast samo zmontowanie kabiny. Podczas jazdy żaden element nie wydawał nawet najmniejszych dźwięków. A co przyniosła eksploatacja? Skóra na kierownicy zaczęła się powoli przecierać.
Ale co jest fajne, to są przeszycia. To jest bardzo, bardzo miłe w dotyku. Czasami te nitki są jakieś takie chropowate, a tutaj nawet te nicie są bardzo fajne.
Materiał na podłokietniku centralnym trochę się odkształcił. Dmuchawa klimatyzacji wydawała się być czymś przyblokowana, czasami działała nierówno. I na zmęczone życiem wyglądało wyprofilowanie oparcia na fotelu kierowcy. W naszym egzemplarzu mamy podstawowe siedziska i może poniekąd przez to wyraźnie widać, że auto było użytkowane na krótkich dystansach. Oprócz tego fragmentu fotele wyglądają bardzo dobrze, ale uwaga konstrukcyjna. W Jaguarze powinny być znacznie mocniej wyprofilowane i regulowane na odcinku lędźwiowym. Zaskoczenie na plus to natomiast panele Piano Black, które wbrew moim oczekiwaniom zachowały się całkiem nieźle. Rysek pojawiło się niewiele. W naszym egzemplarzu znalazłem też dwa minusy, które mogą wynikać z faktu, że auto w ostatnim czasie więcej stało niż jeździło. Choćby rdzawy nalot, który pojawił się przede wszystkim na prawym przednim zacisku hamulca, to wygląda słabo, czy zdecydowanie delikatniej na końcówkach wydechu. Pod spódnicą auto na szczęście wygląda znacznie lepiej. Druga kwestia to chyba zatkane odpowietrzenie baku, bo podczas tankowania pistolet co chwilę odbijał. Niezależnie od ułożenia, niezależnie od stacji. Wróćmy do wnętrza, gdzie osoby łaknące sportowych odczuć będą zachwycone. Fotele możemy obniżyć niemal do samej podłogi. Wysokie osoby docenią zakres regulacji na długość, od pedałów można odsunąć się naprawdę daleko. A kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach. Wpadka ergonomiczna jest jedna i jest nią daleko umiejscowiony podłokietnik centralny. Przy moim 1,76 m w żaden sposób nie umiałem oprzeć na nim łokcia. Trochę niefortunne jest też umiejscowienie zewnętrznych kratek nawiewu. Widać, że najważniejszy w tym kokpicie był design. Zewnętrzny nawiew albo odmraża wam łokieć, albo co najwyżej dmucha pod pachę. Kształtny kokpit może dać też w kość podczas wchodzenia. Dość łatwo wskakując do auta uderzyć się w piszczel. W XE lepiej zajmować miejsce powoli. Ale chwalimy schowki, bo absolutnie wszystkie, nawet te w drzwiach, są wyłożone miękkim materiałem. Klucze możecie położyć gdziekolwiek, hałasować nie będą. Siadamy z tyłu i doceniamy nie najgorszą ilość miejsca na nogi. Na plus zaliczymy również osobne nawiewy. Pamiętajcie jednak, że auto stylizowane jest na coupé, więc z miejscem nad głowami nie jest tak kolorowo. Podobnie zresztą jak z jazdą w 5 osób. Mamy tu i szeroki tunel środkowy, i odpowiednie wyprofilowanie kanapy. To auto ma wygodnie przewieźć 4 osoby. Piąta lepiej niech pojedzie drugim Jaguarem. Wychodząc z tyłu pamiętajcie o długości drzwi. Na parkingu dość łatwo o uderzenie auta stojącego obok. Trochę się nam tu gorzko zrobiło, więc jako łyżkę miodu Jaguar serwuje nam fotochromatyczne lusterka. Tak, liczba mnoga, bo światłoczułe są również zwierciadła zewnętrzne, co w naszych polskich warunkach w lawinie aut wiecznie świecących w kosmos jest mega wygodne.
Są też całkiem fajne smaczki, choćby pokrętło skrzyni biegów, które wysuwa się dopiero po uruchomieniu silnika, albo przycisk włączania silnika, który przy wyłączonym motorze pulsuje z taką samą częstotliwością, z jaką bije serce odpoczywającego Jaguara. W wielu miejscach zauważymy też napis przypominający, w jakiej marce siedzimy. A zwróćcie jeszcze uwagę na to wielopłaszczyznowe obicie drzwi. Intuicyjność też jest wzorowa, szybko nauczycie się, którego przycisku gdzie szukać. I wszystko byłoby świetnie, gdyby trochę płynniej pracowała tu stacja multimedialna z nawigacją. O ile do grafiki i prostoty obsługi nie mam uwag, o tyle tempo działania pozostawiało tu trochę do życzenia. Komend głosowych do nawigacji nie wprowadzimy, za to możemy tu trochę poingerować w sam wybór trasy. Na plus również, że wtórne przeliczanie planowanej drogi trwa tu całkiem szybko. Nagłośnienie raczej bez uwag. Niektórym średnio do gustu przypadły zegary, chociaż według mnie prezentują się całkiem nieźle. Między nimi znajdziemy komputer pokładowy. Ten u nas to akurat prostszy komputerek, bardzo podobny do tego z Land Roverów produkowanych w tamtych latach. Na razie zostawmy już wnętrze i zróbmy coś kreatywnego. W trzech słowach, jak zostać szoferem. Mój test używanego Jaguara zbiegł się z ślubem kuzynki, a że mimo upływu lat XE prezentuje się nadzwyczaj dobrze, to postanowiłem spróbować swoich sił jako szofer. Dla zainteresowanych taką działalnością wcześniej musicie raz, kupić nowy garnitur, wiadomo, kwarantanna zrobiła swoje. 2. Kupić tablice rejestracyjne, oczywiście blaszane, papierowe nic nie są warte. 3. Wystroić auto kwiatkami. I tu uwaga, nie zalecam dzień wcześniej woskować auta, bo w razie opadów deszczu łatwo zgubić bukiety z maski. Tym samym 4. Odstaw pana młodego na błogosławieństwo, a sam pędź do florystki po inne ozdoby. Wróćmy już do naszego Jaguara, a konkretnie do luku bagażowego.
Pod sprawnie podnoszącą się klapą ujrzymy bagażnik o pojemności 450 litrów. W trójce mamy 30 litrów pojemności więcej, ale nie oszukujmy się, sedany mistrzami praktyczności nigdy nie będą. Ładna linia boczna skutkuje dość niewielkim otworem załadunku. W górnej części bagażnika zaoszczędzono na materiale tapicerskim, więc mamy tu gołą blachę. A gdybyście domówili opuszczane oparcie tylnej kanapy, tutaj tej opcji akurat zabrakło, to dźwigienki do odreglowywania też wyglądałyby mało estetycznie.
Doceniamy jednak, że zawiasy są tu ładnie schowane, nie będą gnieść bagaży. W aspekcie dbania o pakunki dziwi za to umieszczenie tu wlewu do uzupełniania AdBlue.
Polecam zaopatrzyć się w lejek, bo bardzo łatwo ubrudzić tutaj tapicerkę albo nawet bagaże. Zważając na zapach AdBlue, najprzyjemniejsze to nie będzie.
Ale to jest Jaguar, a nie Passat. To nie ma wozić, to ma jeździć.
Pod maską naszego egzemplarza nie znajdziemy benzyniaka, a dwulitrowego turbodiesla. Jest to jego mocniejsza wersja o mocy 180 koni i konkretnym momencie obrotowym na poziomie 430 Nm. W naszym modelu napędzana jest wyłącznie tylna oś. Oczywiście silnik ten jest zestopniowany z bardzo popularną w segmencie ośmiobiegową automatyczną skrzynią biegów produkcji ZF. A to daje nam przypuszczenie, że za kierownicą nie będziemy mogli za dużo narzekać. W segmencie, w którym gra XE, konkurencja jest bardzo barwna i charakterystyczna. Tym samym, jak chciałeś maksymalnego komfortu, kupowałeś Mercedesa C-klasę. Jak chciałeś przyjemności z jazdy, brałeś BMW serii 3. Jak chciałeś niskich rat leasingowych, brałeś Audi A4. Oczywiście żartuję, A4 też ma swoje zalety, ale nie o nim dziś mowa. Jaguar chciałby skubnąć kawałka tortu, które nałożyło już sobie BMW. I co ciekawe, dla wielu osób to właśnie XE może być lepszą opcją, bo jest to auto bardziej indywidualne. Nie znajdziesz go na każdym parkingu, do tego w kilku egzemplarzach. No ale jeśli mamy już konkurować z BMW, to odpowiednie muszą być właściwości jezdne. I tutaj faktycznie Jaguar stanął na wysokości zadania. Tym autem jeździ się wyśmienicie. W podwoziu znajdziemy zaawansowane zawieszenie z podwójnymi wahaczami z przodu i zintegrowanymi wahaczami z tyłu. Oczywista oczywistość to nisko zawieszony środek ciężkości i jak na diesla bardzo dobry rozkład masy. Czy zatem auto w zakrętach jest stabilne i wyważone? No, to już od Was zależy, bo to auto to kocur nie tylko z nazwy. Tu chciałbym pochwalić świetne zestrojenie ESP. Z momentem na poziomie 430 Nm, nawet na lekko wilgotnej nawierzchni, będziecie w stanie delikatnie zarzucić bagażnikiem. A co na to ESP? Ano daje nam na to przyzwolenie. Dopiero po krótkiej chwili system zaczyna ingerować, aby radosne hulanki nie skończyły się owinięciem wokół drzewa. Co bardziej odważni mogą próbować ten system dezaktywować. W praktyce jednak nie da się go wyłączyć całkowicie, ale faktem jest, że auto pozwala nam wtedy na znacznie więcej. Pomocne są w tym też nastawy zawieszenia, które zdecydowanie ukierunkowane są na sport. Sztywne, zwarte, trzymające auto w ryzach, niezależnie od naszej prędkości czy działań za kółkiem. W czerpaniu przyjemności z jazdy niezwykle istotny jest też układ kierowniczy. Obecny tutaj jest elektrohydrauliczny. Również jest sztywny i bardzo przyjemnie angażujący w prowadzenie. Niezależnie od trybu jazdy, trochę siły trzeba w niego włożyć. Nikt mu też nie odmówi bezpośredniości, ale zmuszając się do porównania, odrobinę, odrobinę bardziej przemawia do mnie układ kierowniczy z BMW. Nie ma jednak róży bez kolców. Radość czerpaną z szybkiej jazdy przyjdzie nam odpokutować na kolejnach. Jeśli zależy Wam na komforcie, to polecam poszukać aut z adaptacyjnym zawieszeniem, bo tutaj jest po prostu twardo. Jak wjedziecie w dziurę z większą prędkością, to zawieszenie może też trochę huknąć. Ale oprócz tego, mimo przebiegu, o jakichkolwiek niepokojących dźwiękach z zawieszenia nie ma mowy. No ale jak tu mówić o przyjemności z jazdy, nie wspominając o silniku? Albo ktoś zaraz zauważy, jak tu mówić o przyjemności z jazdy, kiedy pod maską jest diesel. Faktem jednak jest, że jednostka ta to naprawdę dobre źródło napędu. Nieprzypadkowo jest to też najpopularniejszy silnik w gamie. Motor jest wykonany w całości z aluminium. Zapewnia autu, no, dość przyzwoite osiągi, bo pierwszą setkę zobaczymy tu w 7,8 sekundy.
Elastyczność dla mnie bez zastrzeżeń. Spadek wpychania w fotel następuje tu bardzo powoli, przez co nawet przy licznikowych 140 nie mamy się za bardzo czego czepiać.
A widzicie, jedziemy 130, mocniej wciskam gaz. A to był akurat kickdown. No, auto zaczyna zbierać się dość, dość sprawnie.
Ale to, co zaskakuje w nim najbardziej, to spalanie, bo mimo masy własnej wynoszącej ponad 1550 kg, w trasie bez problemu możecie dojść do piątki z małym hakiem.
Średnie spalanie przy 90 na początku testu to 3,8 litra na 100 km i na koniec pomiaru przy 90 średnie spalanie to 4,3 litra na 100 km.
W mieście będą to okolice siódemki, na autostradzie trudno będzie Wam przebić 7,5.
Zaczynamy pomiar przy 140 km na godzinę i na początku pomiaru mamy spalanie 7,3 litra na 100 km i na koniec pomiaru średnie spalanie przy 140 to zaledwie 7,2 litra na 100 km.
Co by mogło być lepsze, to niewrażliwość na styl jazdy, bo kiedy wrzucicie sobie tryb sport i zaczniecie szarżować, to wyniki dość wyraźnie pną się do góry. 9 litrów nie będzie tu niczym szczególnym. Co? Że niby jak się nazywa mój kanał? Niskie spalanie podczas spokojnej jazdy zawdzięczamy w jakiejś mierze skrzyni biegów, która bardzo lubi korzystać z niskich obrotów. Normą jest, szczególnie w mieście, utrzymywanie stałych prędkości na poziomie 1200 obrotów na minutę. Nawet jak zaczniemy wtedy wciskać pedał gazu, to skrzynia długo pozwala wykazywać się momentowi obrotowemu. Wtedy też mamy największe szanse przypomnieć sobie, jakie paliwo zalewamy do baku, bo na niskich obrotach i podczas postoju na światłach pojawiają się tu niewielkie, delikatne wibracje. Kulturę pracy jednostki ratuje jednak jej wyciszenie, które jest nie najgorsze, a przynajmniej jest takie po rozgrzaniu silnika. Brzmienie silnika jest zdecydowanie akceptowalne dla ucha i nie męczy nawet podczas długiej podróży. Wracając do wyciszenia, tym razem kabiny, rzeczywiście stoi na poziomie marek premium. Pod tym względem nie ma się czego czepiać. No ale dokończmy jeszcze temat skrzyni biegów. Przebieg nie odcisnął żadnego piętna na sposobie jej działania. Pracuje całkiem płynnie i dostojnie. Jasne, 50 tysięcy kilometrów to nie jest aż taki gigantyczny przebieg, ale internet wskazuje, że nie dla każdego producenta jest to takie oczywiste. W trybie sport, do którego przechodzimy wciskając i przekręcając pokrętło, silnik preferuje wyższe obroty i nieco przeciąga się moment zmiany biegu. Ale nawet wtedy nie dzieje się to przy jakimś wyraźnym zaakcentowaniu czy szarpnięciu. Ona zawsze ma raczej nieco dostojny styl.
Skrzynię należy też pochwalić za reakcję na kickdown, która jak na hydrokinetyka jest wręcz natychmiastowa. 3, 4 i...
Fajnie za to, że mamy tu do dyspozycji aż 8 przełożeń. Dzięki temu przy niemal każdej dozwolonej prędkości skrzynia utrzymuje silnik poniżej 2000, a gdy przyspieszamy poniżej 2500 obrotów na minutę.
Wiek auta trochę zdradza oświetlenie. Mamy tu lampy biksenonowe, które w porównaniu do nowych, LEDowych konstrukcji nie mają zbyt wielu wodotrysków. Nie są skrętne, świecą trochę słabiej, nieco cieplejszą barwą, a granice oświetlanego obszaru nie są tu aż tak wyraźne. Z drugiej strony i tak dobrze spełniają swoją funkcję, a pochwalić można światła drogowe, które świecą tu bardzo mocno i bardzo wysoko.
Jeśli coś Wam może przeszkadzać w tym aucie, to widoczność, która jest, no, co najwyżej taka sobie. Pozycja za kierownicą jest bardzo niska, maska jest bardzo długa, słupki boczne są dosyć szerokie, a dolna krawędź tylnej szyby jest zawieszona bardzo wysoko. Na domiar złego średnica zawracania wynosi tu 11,7 metra. W XE bardzo szybko zrozumiemy, że zabieranie Jaguara pod supermarket to nie jest najlepszy pomysł i to niezależnie od tego, czy mówimy o największym kocie nowego świata, czy może o jednej z najlepiej prowadzących się limuzyn w segmencie.
Auto, przy którym stoję, to dość rozsądnie doposażony egzemplarz, bo znajdziemy w nim choćby system nawigacji, elektrochromatyczne lusterko wsteczne, czy uwaga, również światłoczułe lusterka boczne. Są tu też podgrzewane fotele z przodu, dojazdowe koło zapasowe czy pakiet Advantage. Z nim doszły choćby czujniki parkowania przód i tył, lampy biksenonowe czy czujnik deszczu. Dorzucając kilka mniejszych gadżetów i wrzucając to w aktualny cennik Jaguara, cena takiego wozu jako nowe z salonu wyniosłaby dziś niecałe 190 tysięcy złotych. Nasz egzemplarz z przebiegiem nieco ponad 50 tysięcy kilometrów jest aktualnie do kupienia za niecałe 80 tysięcy złotych. Jeżeli więc szukacie godnego konkurenta dla BMW serii 3, który jednak jest znacznie rzadziej widoczny na polskich drogach, to XE jest całkiem rozsądną propozycją.
XE to samochód, który trochę trzeba kupować sercem. Nie jest mistrzem praktyczności, nie sprawdzi się do wożenia kompletu pasażerów i bywa męczący podczas manewrów na parkingu, ale jak ktoś tego wszystkiego oczekiwał, to chyba wybrał niewłaściwą markę. XE potrafi być szybki, agresywny i dający multum frajdy z jazdy, a przez to znacznie łatwiej przymknąć oko na pewne niedociągnięcia. I taki jest właśnie Jaguar XE.